Hej, cześć, witajcie, witajcie, ja jestem PIEGÓRKA, to jest kolejny odcinek na moim kanale, więc zapraszam do oglądania. Okej, a więc witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale, ale pierwszym odcinku z gry o nazwie Fortnite. I tak, ja na początku w sumie, nie na początku, tylko w sumie długi bardzo czas miałam jakby mm, złe nastawienie do tej gry, ale się przekonałam do niej i stwierdziłam, że skoro mam zakład ze Starplarem, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to, nie, to zapraszam do poprzedniego filmu, czyli do odcinka informacyjnego, z którym, w którym mówię, o co się założyliśmy, a stawka jest naprawdę, no ciężka jest, w sensie, no ten, kto przegra, będzie miał ciężkie zadanie, więc no. E, więc tak, dzisiaj będą chyba takie normalne, chyba zwykłe gry, sobie trochę pogram, a już chyba w kolejnym odcinku będą może jakieś challenge albo coś, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. E, może sobie zrobię jakiś challenge. Pierwszą grę raczej zrobię taką testową, jak tam mi, mi idzie. Więc dobrze, może e, wezmę po prostu sobie mm, solo już tryb, żeby po prostu już móc zacząć. No, no chyba wszystko mm, mam ustawione, e, ale jeszcze zanim zacznę, to jeszcze pozwólcie mi na chwilkę, zrobię tylko przerwę, bo muszę wam podgłosić trochę, jakby będziecie po prostu słyszeć to, co to, co po prostu ja, to, no po prostu grę będziecie słyszeć. I możecie mi napisać w komentarzu, czy wolicie, że jak gra jest jakby i nie ma jakby jakiejś głośnej muzy- muzyki, czy wolicie, że nie ma jakby gry, tylko jest muzyka. Możecie mi napisać w komentarzu, no, więc widzimy się za chwilkę. Okej, więc ja już wszystko ustawiłam i sobie po prostu zobaczę, czy jest dobrze, czy nie. Jak, jak nie będzie dobrze, to po prostu no, wyjdę z gry i wejdę jeszcze raz, żebyście po prostu wy mieli najlepsze jakby do oglądania. Żeby mnie było słychać i żeby było słychać grę. A jeżeli nie chcecie, żeby było słychać grę, to napiszcie mi to w komentarzu. No i w sumie to tyle. Więc widzimy się za chwilkę, jak już uda mi się wejść do gry. Okej, jestem już w grze. Myślę, że e, jakby lepiej by było bez y, dźwięku, żebyście wy mieli bez dźwięku. E, ale no to mu, możecie mi napisać w komentarzu, że jak po prostu wyjdzie pierwszy film. I dobra. A, no jakby ktoś się właśnie zastanawiał, to ja gram na padzie. Bo ja jestem jakby z, jakby z, z natury jestem e, osobą, która cały, cały czas gra na padzie, nie grałam nigdy w Fortnite'a na komputerze, więc myślę też, że no nie ma tutaj co e, oszukiwać, tylko po prostu będę grać na padzie. No. I zobaczymy, jak mi pójdzie. Ja na padzie dosyć dobrze gram, jakbym miała siebie ocenić, ale to zobaczymy, jak mi pójdzie. No, czas, znaczy no jakoś tak, jakoś tak tam się buduje. Więc no, zobaczymy, jak mi pójdzie. Po prostu.
No okej. Mam na razie takie średnie dosyć bronie. Ale szkoda, że nie ma w sumie pompy. Bo nią to lubię grać bardzo. Ale to też jest dosyć spoko. No. Ja spróbuję, jak z reguły gram tak ostrożnie dosyć, to spróbuję tutaj jakby troszeczkę agresywniej grać, że tak powiem. I spróbuję coś tam tutaj pozabijać ludzi. Spróbuję, podpalę sobie tego kogoś. I go tutaj może nie opuszczałam, bo on właśnie ucieka, więc może tak agresywnie od razu nie. Gdzie on poleciał? Bo w sumie nie wiem, gdzie, czy gdzie on w sumie poszedł. Nie poleciał, bo nie ma w sumie jak polecieć. E, chyba pojadę sobie samochodem gdzieś, żeby go znaleźć, bo coś, coś tutaj... Hmm. Tu jest ta, ta Charlotte cała, ale coś nie widzę tego typa, który tutaj był. Hmm. Nie wiem. Mam nadzieję, że kogoś tutaj zaraz znajdę, żeby odcinek nie był nudny, bo chcę też troszeczkę... O, coś do mnie strzela, a ja nie mam rzeczy, więc... Dobra, ja wiem, co zrobię. Pojedziemy do niego. Zrobimy to dosyć... Tak, o. Dobra, zabiłam go. Jest git. Swoimi umiejętnościami. Udało mi się go zabić, więc... No, jest dosyć dobrze. Ten hak mi w sumie dosyć pomógł, bo nie miałam pompy, a to mi trochę też pomogło. Ale mam ten hak, to nie będę go na razie wrzucać, skoro mi pomógł. E, I pójdę do tego domu, chciałabym jakieś leczenie uzyskać. Tu jest jakieś. Są bandaże. A, to są bandaże. Idziemy sobie tutaj na dół i zobaczymy. Ktoś tu idzie chyba. Tak, ktoś tu zdecydowanie idzie. Dobra, uda mi się go zabić. Nie wiem, czy to był bot, czy nie był to bot. Nie zachowało się w sumie jak bot, bo nie wiem. Teraz kolejny tutaj idzie, serio? Nie gadajcie. No, ja nie mogę. Coś okropnego. Cały czas tutaj ktoś koło mnie biega. Hm. Dobra. Gdzieś się kopie ten gracz. Nie wiem gdzie, ale spróbuję wziąć dynamit i go może jakoś tutaj wysadzić. Boję się trochę wychodzić, bo nie wiem, gdzie on będzie. On jest tam.
O nie. Zabił mnie niestety z tyłu. Więc no, niestety go nie zauważyłam, więc ja za chwilę do was wrócę, tylko... No zobaczę tylko, czy mnie dobrze było słychać. Więc widzimy się za chwilkę. Okej, ja już jestem i mam nadzieję... Okej, ja już jestem i... No, obejrzałam to i troszeczkę ściszyłam e, to, więc mam nadzieję, że teraz będzie już jeszcze lepiej niż było przedtem, więc no idziemy po prostu do drugiej gry. Teraz sobie zrobię tak z dwie gry, w sensie to będzie chyba moja ostatnia, ponieważ chciałam taki wprowadzający odcinek zrobić, że będzie też się pojawił Fortnite na tym kanale i chciałam też zobaczyć, jak wy, jakby, co wy na to. No więc y, zobaczymy, jak wam się to spodoba. Okej, ja już jestem. Teraz chyba może być za cicho ta gra, ale lepiej, żeby było mnie lepiej słychać, niż żeby było lepiej słychać grę. Tak mi się przynajmniej wydaje. Możecie napisać komentarz, co o tym sądzicie, no. I tyle. W sumie. Będziemy czekać teraz na grę. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, no. Okej, w sumie nie wiem, czemu tutaj wyskoczyłam. Może polecimy sobie na sklepową Sadyba, raczej ja polecę. No, zobaczymy sobie. A w ogóle, jeśli grać w Fortnite chcielibyście mnie mieć w znajomych, to mój nick to jest Raptorka trzy trzy siedem. No, więc jak coś, to możecie mnie zaprosić do, zaprosić do znajomych, bo chyba przyjmuję z tego, co ja nie blokowałam, więc powinno być wszystko dobrze. Dobra. Zobaczę, dobra, jest skrzynka oczywiście. To jest bardzo dobra wiadomość, to jest skrzynka. I pompa na, na pierwszy ten. Więc to jest bardzo dobry ten. O. Okej. I na moim kanale też będą się pojawiać filmy tak Roblox, Fortnite, tam Roblox, Roblox, tam tak naprzemiennie myślę. By to nie było, że na przykład mm, więcej jakby ten, więcej, jak, znaczy, żeby nie było tak, że cały czas jest Roblox, albo cały czas jest Fortnite, albo cały czas jest Minecraft. E, no. Możecie też oczywiście pisać, co chcecie, żebym y, nagrywała. No. Tu jest oczywiście gracz. To nie jest bot, tylko to jest gracz. Ogólnie jak gram na Xboxie, to bardzo dużo botów spotykam, więc no. Nie wiem, czemu jestem... Czy, co... Nie wiem, czym jest to spowodowane, no ale... Tak jest. Dobra, gdzie ten gracz pobiegł? W sumie go trochę zgubiłam. No jest to trochę... O, tam pobiegł. Więc no ciekawe. Hmm. Chyba mi już się go nie uda <sighs> jakby dorwać. On tu gdzieś wszedł.
To jest... To nie jest bot, to był gracz. Więc nie wiem, o co chodzi. Trochę mnie jednak y, tego zdrowia zabrał, w sensie no osłony. Więc sobie trochę tutaj dałem. No. I... Dobra, z tamtej strony. O, kort, dobra. Okej. Tu gdzieś powinien spaść gracz. I w sumie mnie już zabił gracz. Ale niby trzy, dwa, sześć. Więc ich to strzelby. No to jest ewidentnie lepsze. Okej, tak więc y, to chyba by było na koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek też wam się spodoba. No i zapraszam oczywiście do subskrypcji tego kanału. Nie zapomnijcie też o, o zostawieniu łapki w górę, jeżeli film wam się spodoba. I zapraszam do śledzenia mojego Instagram Daily. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i pa pa!